Dzień dobry moi kochani, witam Was na moim kanale w dzisiejszym filmiku. Dzisiejszy filmik to będzie book haul. Trochę tego mam, nie mam tego tak dużo, ale wyjeżdżam, tak, wyjeżdżam na wieczór panieński mojej przyjaciółki. Bardzo mało czasu z nią spędziłam na czytaniu, bo ta organizacja mnie tak przytłoczyła. Bardzo mało czasu spędziłam właśnie na takim moim, moim literatu-, w moim świecie literatury. Dlatego yy, chciałam Wam pokazać, co ostatnio kupiłam, żeby też ten czas jakoś zapełnić na kanale, nie znikać aż tak bardzo. Mam nadzieję, że jesteście ciekawi i zapraszam. Zacznę od mojego najnowszego zakupu, który odebrałam wczoraj z Empiku. Oczywiście zrobiłam aferę, jak to ja, ponieważ dostałam, wiecie co teraz zrobiłam w Empiku? Od razu Wam powiem, na, na wszelki wypadek, jakbyście chcieli zamawiać. Zamówiłam książkę w Empiku, bo była po prostu tania. I teraz w Empiku, jak zamawiacie pojedynczą sztukę, to ona nie przychodzi zapakowana tak jak wcześniej w kopertę, tylko przychodzi do takiego kontenera u nich z naklejką po prostu z tyłu naklejoną. I e, po pierwsze książka się niszczy przy tej naklejce, jeszcze przy takiej e, okładce jak tutaj, takiej e, nieśliskiej, tylko matowej. Ale powiem Wam szczerze jeszcze jedno, że e, moja książka przyszła w błocie. I dosłownie miała kamienie i była cała pognieciona. Ja powiedziałam, że takiej książki nie chcę i jakoś tam udało mi się wynegocjować wymianę, ale bierzcie to pod uwagę i nie kupujcie już pojedynczo książek, bo one przyjdą właśnie tak, że to będą książki pojedynczo wrzucone do kontenera, nie są już to książki zabezpieczone kopertą czy folią bąbelkową w środku koperty. Więc pamiętajcie o tym. A tą książką jest Remigiusz Mróz i wybacz, wybaczam Ci. Było tak głośno. Ja, wiecie, Mróz, Mróz, mój mąż, Mróz, Mróz. Tak, jestem z tej książki cholernie zadowolona. Bardzo się cieszę, że ją mam. Uwielbiam Remigiusza Mroza. No więc tej książki nie mogło zabraknąć na mojej półce. Te książki będę Wam pokazywać nie po kolei, bo po prostu nie pamiętam, jaka była kolejność. Kupiłam sobie Ktoś mnie pokochał, czyli drugą część e, Brightonów, e, Bridgertonów, przepraszam, e, nie mogę się odzwyczaić, to jest historia Antoniego. Mi się bardzo podobała poprzednia część, więc z chęcią się zapoznam z drugą, aby się po prostu bardziej zaznajomić z tą historią. Kolejna książka to książka od wydawnictwa, nawet, e, no i jest to Jedno słowo za dużo A B Graves. To jest drugi tom, znaczy drugi tom, to jest druga książka autorki Cichych Dni, jeżeli chodzi o Ciche Dni. W tym roku je pożyczam mojej cioci, e, na te wakacje pożyczam je mojej cioci, chciała, żebym poleciła jej jakieś książki dla niej, e, dwie. E, moja ciocia gustuje w obyczajówkach, e, ale dałam jej właśnie Ciche Dni i Złodziejkę Książek. Mam nadzieję, że jej się spodoba, dam wam znać, co ona o tym sądziła. A jeżeli chodzi o A B Graves, to ja mam bardzo duże oczekiwania w stosunku do tej książki. Dzisiaj wkładam ją w, w tą, w obudowę, <laughs> w mój otulacz do książek i zbieram ją właśnie na wycieczkę do domu, bo zamierzam tam trochę czytać. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, kochani, dalej, dalej, dalej. Mam tutaj Cień i Kość, czyli książka Lei Bardugo, którą przeczytałam, przeczytałam Cień i Kość. E, co sądzę?
Powiedziałam Wam gdziekolwiek? Nie, nie powiedziałam. Powiedziałam we vlogu w Cieniu i Kości, więc tam polecam zajrzeć. Ehm, nie napisałam nigdzie na Goodreadsie, co o niej sądzę. Czekam do kolejnych tomów. Wiedziałam, że trzeci jest teraz w Empiku na przecenie. Chyba raczej go zakupię. E, I jeżeli chodzi o Cień i Kość, to jest ra- raczej książka, która jest w porządku. Podobała mi się, e, więc nie mam tutaj do niej jakichś wielkich, wielkich zarzutów. Kolejne, kolejne, kolejne. Mam tutaj książkę, na którą długo czekałam, za co będę miała zaraz link na moim kanale. E, tak, to jest e, książka, którą chciałam bardzo długo przeczytać. Jest to Wyzwolony! Trzecia część e, Greya. E, I powiem Wam tak, e, jeżeli chodzi o tą część, e, to ja bardzo długo na nią czekałam, nie miałam świadomości, że ona będzie, więc się bardzo cieszę, że ona wyszła. Jak ją zobaczyłam, to byłam zakochana. I teraz tak, cały lincz na mnie spadnie, tak. I ja wiem, że to jest shit. I ja o tym wiem, nawet gadałam z koleżanką w Empiku, jak ostatnio byłam w Warszawie w mojej starej pracy, że to jest taki shit po prostu, ale ja to lubię. <laughs> To jest naprawdę taki e, guilty pleasure. Strasznie lubię Greya i nie zamierzam e, oszukiwać się, lubię styl. E L. James, szybko mi się to czyta, przyjemnie mi się to czyta e, i nie przyjmuję tego wszystkiego za bardzo do siebie, a jeżeli chodzi ogólnie o tą z oczami Greya stronę, to po prostu bardzo mi się podoba. Dobra, kolejna książka od wydawnictwa Bonda i e, nikt nie musi wiedzieć, e, nie, nie weszła mi ta książka, dlatego jej nie przeczytałam. Jestem na dwudziestej drugiej stronie, podobał mi się styl pisania, ale wiecie, to jest któryś tom, ja się nie mogłam wbić i dostałam też propozycję już kolejnego i zrezygnowałam. Powiedziałam wprost, że jeśli potrafię wbić tę książkę, więc na razie, no na razie jej nie będę czytać. Kolejna książka, która jest z Biedry, Godzina wychowawcza, czyli książka Aleksandry Szyło, Rozmowy o polskiej szkole. To jest e, reportaż wydawnictwa Czarnego, gdyby nie, to bym jego nie wzięła po prostu. Jest to książka po prostu skupiająca się na samej szkole, tego, że kolejne reformy i próby udoskonalenia systemu nie sprawiają, że szkoły stają się lepsze, e, że porównuje się dzisiejszą szkołę do więzienia, że nie ma tam dobrego wychowania, dobrego, dobrego traktowania dzieci. Są to przeróżne jakieś rozmowy, widzę, że to są wywiady e, z polonistami, pedagogami, z różnymi osobami chyba w dziedzinie, e, no, na przykład o, współzałożycielem ośrodka dla narkomanów, polonistą, filozofem, e, która skupia się na tematyce szkoły. To może być coś dobrego, coś ciekawego, coś też krótkiego na mojego kaca książkowego idealne, więc tak, tak, tą książkę zamierzam też, nie wiem kiedy, ale czytać. Książkę, którą wy nie widzieliście nawet, że chyba ją mam, pokazywałam na Instagramie. Ehm, to jest książka, którą bardzo chciałam e, i wszyscy się śmieją ze mnie, że ją chciałam, ale mnie to bardzo ciekawiło. E, rozmowy z pedofilem. To jest książka bardzo poważna, tak jak to jest napisane, rozmowy z pedofilem dla dobra naszych dzieci, doktor Amy Zabin. I jeżeli chodzi ogólnie o tą książkę, To ja byłam jej bardzo ciekawa, bo jest to rozmowa z pedofilem, który no popełnił ten czyn, jest pedofilem i e, ta nasza autorka jest terapeutką e, i e, tutaj na użytek książki nazwała mężczyznę Alanem i on opowiada o tym swoim, swoim całym czynie, jak to się stało, jak, do czego to doprowadziło, jakich e, poczynań się po prostu, co zrobił, e, że jestem pedofilem. To jest książka naprawdę do, według mnie dobra, którą e, warto usiąść, bo tak jak tu jest napisane, dla dobra naszych dzieci. My to wszystko musimy wiedzieć jako rodzice, żeby naszych dzieci to nie spotkało. E, I ja jako przyszły niedługo magister resocjalizacji, no i też zaczynam psychologię, więc niedługo może i magister psychologii, zamierzam poszerzać swoją wiedzę w takim kierunku i też jako przyszła matka zamierzam wiedzieć więcej niż mniej, nie narażać moich dzieci na jakąkolwiek taką przykrą sytuację i traumę po prostu w życiu. Więc tak, rozmowa z, z pedofilem. W ogóle dla anegdotki mój chłopak mi ją kupił. Bardzo ją chciałam, dlatego on mi ją kupił. Kolejna książka, którą będę pewnie czytać niedługo, ale to już, ej, wiecie co, jest grubsza. Kurde, ma trzysta czterdzieści sześćdziesiąt stron. Co tu się dzieje? Drugi tom trylogii Grishy, czyli Oblężenie i Nawałnica Leigh Bardugo. Tę książkę bardzo chciałam przeczytać już dłuższy czas, e, oczywiście po Griszy. E, za to, że skończyłam niedawno Cień i Kość i zaczęłam pierwszy tom Griszy, to pewnie będę kontynuować. To się bardzo szybko czyta, więc z chęcią bym się zaznajomiła jak najszybciej z tymi po prostu książkami. Moje włosy są wszędzie, widzę to właśnie, bo mam ich tak dużo, mówię wam. Dobra. Humor mi coś wrócił zadziwiająco, bo w poprzednim filmiku tego nie było widać. Tkając świt, czyli kolejna książka, którą zakupiłam sobie chyba sama. Ta książka była po dwadzieścia dwa złote. Ja chciałam się z nią zaznajomić, słyszałam bardzo skrajne opinie, bardzo złe, bardzo dobre. Uznałam, przekonajmy się. Coś lekkiego. Ja ogólnie fantastyki młodzieżowej bardzo mało ostatnio czytam i kiedy skończyłam moją współpracę z wydawnictwem Windia, to właśnie przestałam takie książki czytać. Co nie oznacza, że czasem raz na ruski rok lubię je czytać. Uznałam, że wakacje mogą być idealną porą na tą książkę, więc ją sobie kupiłam i jestem no jej bardzo, bardzo ciekawa. Jestem ciekawa, jak to w ogóle w tej książce wyjdzie, czy mi się ona spodoba, czy nie. Ma ona bardzo skrajne opinie, niektórzy uważają, że są dobre, niektórzy, że są złe. Ja ją raczej traktuję jako czystą rozrywkę, więc mam nadzieję, że po prostu będzie dobra. Trochę jeszcze tych książek mamy. Louise Jensen i prezent. Uważaj, o co prosisz, bo możesz to otrzymać. Ja Louise Jensen czytałam bodajże Surogatkę. Tak, Surogatka była Louise Jensen, a ta książka kosztowała pięć złotych w, właśnie też w Biedronce. E, czcionka nie jest aż taka jak w zwykłej książce, ale nie jest taka, że mi przeszkadza. Powiedziałabym, że jest nawet duża, tylko format książki jest mniejszy w porównaniu do normalnych książek. Dla porównania pokażę Wam na tej książce.
Że on troszeczkę jest mniejszy, ale to nie zmienia faktu, że czcionka jest dość duża na stronę i jest dobre rozmieszczenie. Tą książkę chciałam czytać, bo bardzo mi się podoba jakaś surogatka i uznałam, uznałam, że akurat Louise Jensen i Caitlin Croft będę czytać, a że ta książka kosztowała pięć złotych, no to kto by nie kupił książki za pięć złotych? Oczywiście ja bym kupiła. Kolejna książka, którą mam od koleżanki, czyli kolejny Wojciech Chmielarz, tu mam Cienie, czyli komisarz Jakub Mortka. Mi się Chmielarz bardzo podobał i chciałabym czytać go więcej. Tą książkę się wymieniłam z koleżanką na A jeśli to my, Albertari, e, więc wymieniłam się, ja jej oddałam tamtą, ona mi dała Cienie Chmielarza. Ja Chmielarza mam jeszcze dwie pozycje, będę miała teraz już trzy. E, bardzo mi się podobało Żmijowisko, co jest zabawne, bo podoba mi się już od dwóch lat i nic nie przeczytałam Chmielarza, tak po prostu żyję w tym e, moim świecie, że mi się bardzo podobało. Niedługo na pewno zamierzam po coś sięgnąć, a ta książka e, no może sprawi, że będzie mi się chciało, chociaż wątpię, że od niej zacznę. Bo tutaj mamy no serię bodajże z komisarzem Jakubem Mortką. Ja, chyba są dwa tomy. Ta i jeszcze taka żółta? Nie. I podpalaczka? Kurde, ja nie pamiętam. Jak pracowałam w Empiku, to pamiętałam. Ale z tego były dwa tomy, nie wiem, może teraz jest więcej. Ja będę chciała ją przeczytać, ale na pewno nie w najbliższym czasie. Mam tutaj jeszcze książkę, którą kupiłam sobie sama. Um, książka, która tu leży od maja. Kurde, yy, mam nowe paznokcie, nie umiem sobie zedrzeć tej cenówki, zostawię ją. Jest to Stephen King e, i później. E, Ja, wiecie co, chciałabym bardzo zacząć czytać Stephena Kinga, ale mi zawsze ta obszerność przeraża, wszystko mnie przeraża w tych jego książkach, a więc e, ta czcionka jest gigantyczna, e, są bardzo duże litery e, i to jest książka, która może mi się spodobać, bo mm, tutaj wydaje mi się, że ta książka będzie taka bardzo skupiająca się na psychice tego chłopca. Dodatkowo no, jest krótsza i e, dość szybko ta akcja będzie się chyba e, rozwijać, bo jest trzysta parę stron, duża czcionka. Mi się wydaje, że to będzie coś dobrego na początek ze Stephenem Kingiem, bo bardzo ciężko mi jest przebrnąć przez jakiekolwiek jego książki. I mam tutaj dwie książki jeszcze. To są książki, które moja mama mi kupiła od pewnej pani e, i, no, i dostarczyła, e, bo ja byłam tego bardzo ciekawa i ja się z nią umówiłam. Ta pani mieszka w mieście tam obok mojego rodzinnego. Mamy tutaj historię Mansona, narkotyki, mroczne tajemnice Hollywood. Mam tutaj Mansona, który wraz z, ze swoją rodziną no, popełnił bestialskie morderstwa. Ja kiedyś słyszałam o tym na zajęciach I chciałam bardzo zaznajomić się z tą historią. Ta książka mnie interesowała, jednak zawsze nie aż na tyle, żebym ją kupiła, a że ta pani miała ją do sprzedaży, no to z chęcią ją wzięłam, tym bardziej, że moja mama chyba za nią dała dwadzieścia złotych, kosztuje pięćdziesiąt. Kiedyś na pewno się z tą historią zaznajomię, nie wiem czy niebawem, niebawem, naprawdę wątpię, że niebawem. Na razie na niej naprawdę nie mam na tą książkę ochoty. I dobra, mamy tutaj Jakuba Małeckiego Saturnina. W ogóle pierwsza książka Małeckiego, jaką mam na swojej półce, to jest właśnie Saturnin. Um, jestem bardzo ciekawa tej historii. Ja w ogóle nie czytałam nic Małeckiego, ale już mi się bardzo podoba rozmieszczenie i w ogóle piękno tej książki. Na targach książkach w tym roku zamierzam podejść do wydawnictwa Sine Qua Non i tam kupić całą Jadowską i kupić oczywiście więcej Małeckiego, bo to jest coś, co mnie na tą chwilę interesuje. Ja słyszałam bardzo dobre opinie o tej książce, ale wiem, że to jest jego najnowsza książka, ile ludzi, tyle opinii, co jest lepsze, co jest nie lepsze. Ja mam... Nigdy nie czytałam Małeckiego, zawsze chciałam zacząć i po prostu wybrałam tę książkę, bo mogłam ją też odkupić. W stanie idealnym jest nowa, jest nieczytana, więc nie widzę problemu, żeby w takim razie mieć od kogoś tą książkę. No i ogólnie rzecz biorąc, jestem po prostu bardzo ciekawa tej książki. To wszystko w tym book haulu! E, mamy tyle nowych książek, e, nie wiem kiedy je wszystkie przeczytam, nie wiem kiedy będę spała, żeby je przeczytać. Ilość nowych książek mnie przytłacza, w ogóle przytłacza mnie ilość książek, które tutaj wszędzie mam. E, a ostatnio mam zastój i muszę to zmienić. Ja dziękuję Wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Przepraszam, że jestem taka nakręcona, ale mam jakąś e, po prostu... E, mam tyle energii teraz, nie wiem skąd mi się to wzięło. Dajcie mi proszę znać, co Wy kupiliście w tym miesiącu, ile książek Wam przybyło, ile przeczytaliście, czy jest to miaro, miarodajne, bo u mnie nie, skoro tyle książek no już było przez dwa miesiące, ja na pewno nie przeczytałam czternastu książek przez dwa miesiące. E, znaczy mówię oczywiście o czerwcu i o lipcu. Nie, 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 nie wiem jak to się dzieje. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i do kolejnego filmiku. Pa!